Hej, witam Was na moim kanale. To kolejny dzień w pięknym mieście, jakim jest Londyn. Czas zasłać łóżko i zająć się swoimi sprawami. Pogoda nie sprzyja temu, jest ciemno, szaro i ponuro, więc jak zombie udaję się do kuchni, aby wypić kawkę, która na pewno pobudzi mnie do działania. Zdrówko! Kolejnym pewnym kroczkiem zmierzam do łazienki, gdzie oczywiście check formy. Sprawdzamy. Zapalamy następnie światło. Wiadomo, światło, forma się zmienia. Co prawda nie ma już kratki, ale to wina lodówki. Żyjemy to, co nie powinniśmy. Spakujemy parę owocków i jedziemy.
<clears throat> Później standardowo wychodzę, idę do wana, ponieważ mam tu dużo rzeczy do wypakowania. Powiem wam, że mieć garaż to piękna sprawa dla builderka. Builder bez garażu, znaczy ta fi- prowadzenie firmy builderskiej, construction bez garażu jest dosyć ciężkie. Tak mam wszystko pod domem. Zobaczcie, no, trzeba byłoby to posprzątać, a jak zwykle nie ma czasu. A któregoś dnia się zbiorę do tego. siódma siedemnaście, odpalamy potworka, elektrycznego potworka i jedziemy. No i mamy to piękna, mokra angielska jesień. Witamy w centrum, w południowym Londynie. W centrum południowego Londynu chciałem powiedzieć. Nie w samym centrum. Mamy Nestle, pamiętacie jeszcze tę firmę? Te płatki, Nesquik, sprawy. A dzisiaj droga do pracy przebiegła bez żadnych niespodzianek. Korków nie było. O, właściciel właśnie wyjechał mi samochodem, on miał podjazd, bo dzisiaj przyjeżdżają odebrać tower. Wszystko tak, jak być powinno. Idę się przywitać. Miły się Malek. Idę. Good morning. How's it going? Witam się, mam czas y, dla siebie. Będę czekał, aż przyjadą odebrać ten y, tower. Mam nadzieję, że będą niedługo, bo nie chce mi się spędzić tu z całego dnia. Jednak zaraz zorganizuję sobie jakiś czas i będę miał co robić. To będzie taki dzień biurowy w wanie. Pokażę wam, co ogólnie mają odebrać dzisiaj. Klucze do brameczki. No więc taki tower. Jednak ta firma nigdy nie informuje, kiedy będzie. Zawsze są, nie wiem, dziesięć piętnaście minut przed. Yy, i wtedy dopiero piszą S M S, że zaraz będą, więc... No i dobra, mamy ten czas dla siebie, więc zaczynamy od kalendarza.
Wypiszę rzeczy, które mam do zrobienia. Zaplanuję swój przyszły dzień. Fajnie, że się znalazł na to czas, jednak wiesz, lubię taką wolną chwilę dla siebie, nie tylko, że przyjeżdżam na robotę i mam na przykład robić fizycznie, bo ja ogólnie już tego nie lubię, trochę się wypaliłem. No, dzięki Bogu nie zapomniałem tego, jak to się robi, więc jak trzeba, przyjeżdżam i pracuję. Teraz będzie się trochę więcej działo, bo od poniedziałku zaczynam projekt łazienki, gdzie przychodzą nowi chłopacy. Mam nadzieję, że będą w porządku, że, że, że zrobią dobrą robotę, że nie będzie żadnych niespodzianek. No a od następnej środy zaczynam jeszcze jeden projekt, gdzie będę już sam z moim przyjacielem działał, więc dwie, dwa, dwie prace naraz, ale do ogarnięcia blisko siebie, więc nie będzie z tym najmniejszego problemu. No a później co? Niedługo wyjeżdżam do Marbelli. Mamy lot do Malagi i lecimy na weekend, więc się nie mogę doczekać. Pewnie jeszcze w międzyczasie mam parę rzeczy, o których nawet nie pamiętam, fajnych, z których zrobię pewnie vlogi. Więc tak to wygląda. Dzisiaj chciałbym y, też pokazać wam tą ulicę, na której właśnie tutaj kończę to, ten outside do zrobienia. Jak to się wszystko zaczęło, skąd te wszystkie prace na tej ulicy e, zaczęły wpływać, tak? Jak ludzie zaczęli polecać mnie po kolei, z domu na dom. Tak jakby, no można powiedzieć, że znam tu jedną trzecią ulicy. <laughs> Ale fajnie, nie? To znaczy, że ludzie mi ufają i, i robię dobrą robotę, skoro mnie dalej, wiesz, polecają i trwa, trwa to już latami. Bo chyba cała ta historia zaczęła się w dwa tysiące pierwszym roku, jak dobrze pamiętam. A więc wszystko zaczęło się, tak jak mówiłem wcześniej, w dwa tysiące dwudziestym pierwszym. Także w tym domu tu po prawej, gdzie pracowałem jeszcze jako podwykonawca dla jednej firmy. To była mieszkanie pod wynajem. I tutaj, w następnym domu, z tego domu, który jest za mną, przyszedł po prostu właściciel, wziął ode mnie e, wizytówkę. No i po jakimś czasie odezwał się, bo miał mieszkanie, które wynajmował, abym przyjechał, zrobił jego mieszkanie. E, więc zrobiłem to mieszkanie, które było wynajmowane, tam jakieś były zacieki, czy inne sprawy do zrobienia, już dokładnie nie pamiętam. E, no i, no i po tym mieszkaniu, które im zrobiłem, yy, zostałem telefon od ich sąsiadki z tej samej ulicy, Sąsiadki. Właściwie to sąsiada. A ten dom po prawej tutaj z tej strony też robiłem. <laughs> Eee, więc dostałem telefon, eee, czy nie zrobiłbym im paru sypialni do przemalowania i łazienki. Ja mówię, że tak, oczywiście. No i tak się zaczęło, że zrobiłem następny dom, później e, zrobiłem w tym samym domu outside bodajże. E, no i ten pan polecił mnie właśnie na, ten, na, na ich forum, które mają to takie osiedlowe forum uliczne, gdzie e, po prostu polecają ludzi, a także dzielą się, co się dzieje na ulicy. Polecił mnie do następnych sąsiadów. Więc przemalowałem kolejny dom, następny, później wróciłem jeszcze znowu do nich coś zrobić, później zwróciłem do tych pierwszych. E, no i ten sam pan polecił mnie jeszcze do może trzech czy czterech swoich znajomych, tylko to już nie było na tej samej ulicy, tylko w innych częściach Londynu. E, ale też robiłem im chyba też bodajże outside, więc od tego pana wszystkie zewnętrzne domy były robione przeze mnie, te prace, które on polecał. No i, i co? No i teraz jestem tutaj, pod tym domem. No i zaraz przyjadą chłopcy od scaffoldingu, od towera. Zacznę im to przygotowywać, żeby wynieść te wszystkie rureczki. Szybciej będzie. A będę mógł grzecznie sobie pojechać do domku. No i jest ziomalek. Zmieści się czy nie zmieści? Nie chcę chyba tu wjeżdżać, amator. No ale dobra. Chcę tak, to będzie tak. Będziemy nosić to razem. Tamten pan to gazeciarz człowieku, jeszcze w tych czasach jeździ, jak na amerykańskich filmach. Gościu. I roznosi gazety. So brother, brother, is is possible to move in here, here on the path? Is possible to come here?
Yeah, yeah.
And do you need do you need any sign from me?
Sorry?
Do you need any sign from me? No.
No, it's fine. Thank you.
Okay, have a good one. Appreciate that. Yeah, cheers, bye. Bardzo miły ziomalek. Pomógł wszystko zapakować. Nie potrzebuję pomocy. Mogę wracać dalej do swoich obowiązków. Czyli co? Czyli ogólnie została mi jeszcze jedna rzecz dzisiaj tylko do zrobienia. Muszę umyć te szyby na górze i mogę już stąd jechać. Ogarniać swoje sprawy biurowe w domu.
Właściciel wyniósł mi kawkę. Pracował w takiej firmie. Sprawdzałem, co to za firma. Robi potężne projekty, naprawdę potężne na całym świecie. Zatrudnia, nie wiem, z pięćdziesiąt tysięcy ludzi. Życzę sobie w przyszłości też tak było u mnie. <laughs> Patrzcie, jaki ładny mają ogród w ogóle. Z przodu, z tyłu zresztą też. No już praca skończona, sprzątam i uciekam dalej. Zaraz pokażę wam jeszcze z tyłu, jaki mają ogród. Tak to się właśnie kręci z tym. Z polecenia moim zdaniem są najlepsze prace. Nie ma problemu z płatnościami, wszystko jest na czas. Więc to są te atuty tego, jak ktoś poleca kogoś. Typowy angielski ogród. Jest ładny. Sąsiedzi też mają mega. A, no właśnie, bo jeszcze przyszedł sąsiad, który poprosił mnie o wycenę i prawdopodobnie u niego też będę robił. To jest tamta duża chata wolno stojąca. Prawdopodobnie w przyszłości też to zrobię, ale już chyba nie na tę jesień, bo zaczynają się deszcze, więc jest to bez sensu.
No i wjeżdżamy z ostatnim zadaniem na dziś. No i ja jest dzisiaj w domku. Szybko minął ten dzień, fajnie. Wszystko poszło sprawnie. Zostało jeszcze tylko usiąść przy komputerze, wysłać parę maili. No i można chillować, iść na spacer, pobyć sam ze sobą. A właściwie to nie jest pobyć z żonką. No i tyle, więc idę, zrobię to, co mam zrobić. I na dzisiaj wolne.